Górę subskrypcja. Dzisiaj gram w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, ale obi ten z moją siostrą.
Ale spodziewałem.
Ten, więc dobra. Dzisiaj
Ej, ja mam takiego skina, bo, bo nie miałam, bo...
widzowie, Laura wam coś mówi. Dobra, graj.
Bo ja mam takiego skina, dlatego że nie miałam pieniędzy.
Łatwy. Dobra, dawaj. A co to za to ty kupiłaś?
Robuxów nie miałam. Nie mogłam kupić innego, bo ten.
Dobra, tutaj.
No, taki mały, mały.
O, uderzona. Psz.
Ile to się kurde.
Furt, furt. A masz, a masz tam. A ja ręką go.
Taki mały. Prawie spadłam do kolców zielonych.
Dobra, Laura. O, zielone kolce.
Teraz podworzu zobaczę.
Nie mogę tego...
A! Spadłem!
Jak to? Przecież to jest takie łatwiutkie!
No wiem, ale pod spadłem.
A wiesz, że ja w ogóle nie padłam?
Ała. A ja drugi raz.
O piok!
Dobra, widzowie, trochę jestem noobem w tą grę, ale bo już chyba rok z nią nie grałem w tą grę.
Nie, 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 nie!
Aha. A co cię? Aha, bo...
Ognisko!
Gdzie ognisko? Gdzie ognisko? Ała, utknąłem. Takie jelenie są dziwne tutaj.
Ale jeleń mnie nie zaatak.
Aaaa, pomocy!
Adrian, musisz kliknąć ten czerwony guzik.
Aha.
Bo Adrian, bo wiesz co?
On mnie goni, on mnie goni, jest jakiś pijany, widzowie.
Ej, pana tego!
Nie! Aaaa!
Pana tego!
Co to jest za stwór? Pokaż mi go. Kiedy, gdzie ty kurde jesteś?
Już nie. Sama, sama sobie. Sam sobie zobacz.
Eee.
W toalecie jestem.
W toalecie?
Szukam. O, jest.
Gdzie? A, on tu goni? Jak opętany lis, dobra. Widzowie, widzowie.
Jestem tutaj. Bardzo daleko tobie.
Wezmę. Dobra, cykaj. O, co to jest za wilczor? Dobra, poczekaj na mnie. Jesteś w łazience?
Czekaj.
No weź, jesteś w lawie.
Nie, już byłam. Czekaj. Jak przejdę to...
Dobra.
Czekam.
I tak przesuń.
Tutaj jestem.
Dobra, tu, tu, tu. Dobra, tutaj. Tu.
Umiesz, wiesz co?
Tu, no umiem to. O, to umiem.
<laughs> Złamałam ci.
Tak. Taki mały ja. Taki świat mama.
Wiesz, że ja w ogóle nie złamałam tego?
Dobra, widzowie, lecimy. Co na pewno.
Nie.
Co, ale jestem... Jestem Sigmą.
Adrian, wiesz, że to leci.
Ała.
Taki mały, ja, taki wielki świat.
Poczekaj na mnie!
Mam mówię. Leci!
Co? Co? <laughs> Dobra.
No kurde, nie da się tu dobiec. Już byłem dotarnie.
Jestem!
Kurde, ja dopiero do pierwszego lecę. No dobra.
Ja już w trzecim. Ja nie dolecę.
Kurde, mogłem tak nie robić. Dobra, już
Widzę cię.
No, pchaję się. Biegnę, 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 biegnę.
Ej, ja u góry poczekam, wiesz.
Dobra, co poczekaj u góry.
Bo przed górą.
Dobra, lecimy.
Nie! On ma czerwone oczy!
Kto? Aha, bo to jestem porąbany taki. Gdzie on jest? Kurde, gdzie? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Ma czerwona gryzka. Nie, zostaw mnie, proszę!
Ej, dziękuję, że mnie nie złapałeś, Jeleniu. Jestem już na schodkach. Ten jeleń mnie w ogóle nie złapał.
No mnie też.
W ogóle nie padłam.
Ja też. No, napadłaś to na pewno.
Nie. A!
Napadłaś! Ile to razy?
Zero.
Na pewno zero. Eee, poczekaj na mnie.
Lecę! Jestem w górze, a ty nie.
O, tam będzie sprint, to fajnie.
Zero.
Skok! Ej, dobra, to są, są posągi.
I mam... I skoka! I skok!
dziewięćdziesiąt.
I skok! I skok! I skok! I skok! I...
O, mam energii!
I...
Energia! Energia!
I skok!
Dobra.
I skok!
Koś pada.
I skok! I skok!
Skok. I skok, i skok, widzowie.
I skok!
Skok, widzowie, skok!
I skok! I skok!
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 I skok!
Skok! Skok! Skok! Skok. Jest! <laughs>
Ja już weszłam. Czekaj na mnie.
To jest porąbane jakiś lis. W ogóle dziwne są podróby tego lisa. Dobra, drabina. O kurde.
To czemu bierzesz na drabinę?
Bo wybiorę sobie drabinę. A co, nie mogę?
Nie mogę drabinę.
O, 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 o.
Poczekasz na mnie?
Chyba. No raczej poczekam na ciebie. Tylko.
No weź!
Jestem.
Nie przesuwaj!
A ja nic nie musiałem przesuwać.
Już było dobrze.
To jest. O kurde.
No nie
Aha, to, to, to ja już idę.
Ej, po co skaczesz?
No, bo żeby mnie nie odwiało.
Spokojnie możesz iść.
A po co tam spokojnie będę takim powolniakiem dziurem. Dobra. Tutaj, tutaj. A! Padłem, kurde.
Ej, ja zero padłam razy.
Na pewno już padłaś.
Zero!
Przecież padłaś ten. Przy tym czym? Przy tej kuli. Co, co mówisz, że ani razu nie padłaś, ała.
No padłam tylko jeden raz.
No, padłaś tylko jeden raz, ale to nie jest zero.
W tej kuli.
Na pewno jeden, dwa tam padłaś.
Przyszłam! Jak weszło chyba jeden.
Aha, to chyba dwa.
Nie.
Dwa. Dobra. Dobra. Lepiej by było tu. A no jak sądzisz? No jak sądzisz?
Padłeś?
Być może?
To padłeś.
To jest. Bo zero normalnie I Q. Bo ten, bo jakbyś padła, to byś była szybciej tego e, na górę wery, werytofora czy coś.
Po co tu idziesz? Już na górę.
Hmm. A!
Na kolce padłam, czekaj.
Dobra. Aha, to mówię, że ani razu, no patrz. Czy będą skoki? Chyba nie będą.
Ej, czekaj!
Będą skoki lekkie, będą lekkie.
Bo na kały, na kolce spadła!
Mogę ci przejść.
No czekaj!
Już czekam.
Jak poczekasz, to przejdę.
Dobra, już czekam.
On nie czeka!
Czekam już. Widzowie, sam problem z tymi dziewczynami. Dawaj, dobra.
No już.
Jesteś na drugim. Nie widzę cię.
Cel jestem.
Pokaż. Kurde, serio? Dopiero zaczynasz się, czy będę wziął ten w drugim? Hop, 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 hop. Dobra, widzę. A ja leci. Hop. Lecisz tam. Hop, hop. Dobra. <laughs> O, ja zaskoczyła. Tej, czemu mnie wyścignęłaś?
No tak.
A ciekawe, jaki będzie boss, nie?
Ej, czemu nie mogę dolecieć?
Kurde. Mamy ładowarkę! Szybko, ładowarkę, mam trzy procent. Ale mam trzy procent!
No akurat to prawda.
Trzeba go pokonać. Tylko nie to! No nie.
Dzióbki, dwie minuty, tak? I do spania.
Nie.
Znaczy się do mycia, brudasy.
Nie, on skacze jak porąbany dziadek.
On skacze, dobra, on jest jakiś dziwny. On skacze.
Ej, musisz go mi pomóc rozwalić.
I to będzie boss, nie? Kurde, jak w tej grze! Ja go się boję. Ale czego mam się nie bać? Czemu go nie mogę trafić w ogóle?
Ej, ja też nie mogę trafić w ogóle. Kocham tę grę. Bo on mnie zaraz, a on mnie nie trafia.
Dobra, on się zatrzymuje wtedy. O, o.
Ej, uderzyłeś go trochę?
Tak.
Ej, czemu ja nie mogę?
Dobra.
Ej, co trzeba zrobić, Adrian?
Ten musi się odwrócić. Co? A ma... Oła! Jest, rozwaliłem go.
No.
Dobra, widzowie.
Ej, rozwaliśmy.
Dobra. Widzowie, nie ruszam się przez chwilę. A masz, a masz gnojku, a masz, a masz, o, o.
Ej, już wiem, jak to się robi.
Jest, masz. Dobra, widzowie. Laura mnie poprosiła o pomoc, więc jej pomogłem. No dobra. To zjeżdżamy! Jordan!
Aha!
Jordan! Jordan! Jordan!
Ej, ej, ja prosto skakałam, tak?
Ja Amen. A ja jestem pierwszy.
Ile masz
Co?
życia?
Dużo mam życia.
Ja mam
Bo ja nie jeden H P mi tylko zadał.
zero.
Zero?
Zero.
Ale z tobą to tyle problemów.
Nie, ja w lasera spadłam.
Ha!
A przynajmniej będę miała więcej życia.
No, za mimo, ja mam prawie cała hehe. Ła, prawie! Po prostu prawie. Zobaczę, jaki to boss jest wreszcie. Widzowie, dobra.
Gdzie idziesz?
O, ja już jestem ten na patelach przy bossu. Pamiętasz, jak kiedyś walczyliśmy o życie? Widzowie, kiedyś walczyliśmy o życie, normalnie tak się... Aha.
Ej, gdzie ja mam?
Gdzie ty jesteś?
Tu muszę.
Ogarnij się. Dobra, po...
Jak najdalej od domu. Ej, ej, czemu ty, ty, ty przyszłeś nie na desce?
Przeszłem tam na deskę. Co ty kłamiesz tam?
Ej, bo ja nie widzę tej deski, którą ty masz.
No bo ja też twoje nie widzę. Widzisz, ja też twoje nie widzę, ale widzę twoje łapy.
Nie!
Ale boss, <laughs> ale boss! Zobacz, jaki Laura boss jest.
Ej, czekaj, pokaż.
Nie widzę.
Ale bo widzowie.
Sobie sam, zaraz sprawdzę.
Dobra. Dobra, widzowie. Dobra. No, ty jesteś przygotowany? Gnojku jeden? Byłeś, zablokowałeś mnie w swoim jasnym, słabym lesie. To teraz ja zablokuję ciebie. Kurde, no gdzie ty jesteś? Oho, tu jesteś. Dawaj, rozwalamy da dwu, dwujerów.
A wiesz, że ty rozwalasz swojego, ja swojego. No, zaraz.
Dobra, idziemy.
Nie wiem, czym rozwalać.
Zaraz dostaniesz broń. Kurde. A masz kurde tu jeden. W łapy mu strzelać musisz. Kurde.
Nie!
Kurde, kurde.
Co ci mi zadało?
O.
Nie wiem, ja więcej rozwaliłam.
A masz. A masz, on jest bardzo ciężki do pokonania.
Ja rozwaliłam.
Ała!
Ja nie rozwaliłam.
Ała, on mocny jest, mega mocny. Ała, widzowie, ała, mi sprzedał gonga mi. Sprzedał mi gonga. Dobra, pierwsza rozwalona. Nie, żeby mnie uderzył. To nie. Ała. Dobra, pół. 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 Ała. Mało kurde życia. Jest rozwalony tam!
A ja czemu pierwszy?
<laughs> Ja miałem ostatni.
Ej, rozwalisz.
Dobra, daj. Dobra, czekaj, to robię.
Mhm.
Chyba dopiero tyle? Co? Mówiła, że ma siły więcej. Dobra.
Nie, bo miałam więcej popadała.
Dobra.
Jest, pierwsza ręka rozwalona.
Ła, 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 ła. Oj, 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 oj. Ła. O. Tak. Masz, dziękuję. Ale jakiś wszystkim pomagamy tymi. Dobra, wsiadamy na furę i jadę!
Czekaj!
Panowie!
Czekaj!
Jadę! trzysta na Godzina! trzysta na godzinę! Dobra.
Ej, ja nie umiem jechać. Nie mogę jechać.
No bo to zaraz ci się rozpędzi. Dobra.
Jepa!
Ale walnę sobie kokosona.
Kozak strzelam w ciebie.
Nie.
Hamburgerem.
O nie.
Hamburger, hamburger.
Ty wcinaj, ty wcinaj hamburgera, a masz, wcinaj hamburger. Trzymaj grubasie.
Dziękuję, bardzo się, bardzo się najadłam, już nie jestem głodna.
Trzymaj dziewczyno grubaso. Dobra, uciekam przed Laurą! Szybko, widzowie! Py, py, a!
Ej, no właśnie, miałam taką propozycję, czy ty padniesz, czy nie.
Ha. Ha!
Myślałam, że padnie.
No przestań nas ciągle sprawdzać, mama.
Przestań, Laurę muszę.
Ale po co tam?
Je, helikopter odlatuje. Do widzenia z tego miasta. Do Chorwacji!
Też jadę do Chorwacji. I lecimy. I poleciałem, a ty zostałaś tam. Tutaj. Tak się bawimy.
Patrz teraz ich. Teraz
sto graczy? No dużo, mało sto graczy w ogóle. Zobaczmy, tu jest dużo.
idę. Jadę.
Gdzie? Tam się da przejść. Gdzie lecisz?
Odlatuję.
O, jestem teraz tak skaczę! I mogę zobaczyć całą mapę.
Gdzie ty, a gdzie ty wskoczyłeś?
Skaczę to tutaj. Siemano, mogę wam pomóc. Dobra, widzowie. Będę sobie tutaj... O, siema, jelenie. Kurde, nie mogę tu wejść.
Gdzie?
W dupę.
Gdzie ty jesteś?
Stare ile? Uuu, ja.
Ej, ty...
O.
Ej, ty tu nie dolecisz.
Yeah. Tutaj. Tutaj. Może tutaj, tutaj.
Ej, skąd ty taki szybki?
Oj. Oj, ja.
Ej, ja chodzę, ej, ja chodzę do góry nogami.
Ja.
Ja chodzę do góry nogami.
Ja, ja. Chcecie, żebym był widzowie do góry nogami?
Ej, czemu? Ej, czemu ty jesteś tak, tak, taki szybki?
Poczekajcie. Czekajcie, widzicie? Jestem do góry nogami.
Czemu ty jesteś taki szybki?
Normalnie wcisnąłem w tamte przyciski. Laura, no dogoń mnie, no dogoń. Mm. Laura, no gdzie jesteś?
Ej, za co ty kupiłeś to?
A ja nie kupiłam tego. Chodź, chodź, chodź. Wejdź z tego.
Co to jest?
Tutaj lecisz. Tutaj lecisz, znaczy. Lecisz się bardzo wysoko skacz.
Ej!
Proszę bardzo. Simbazana, banana, bobrydyza, krokodyla. Słuchaj, gnoj jeden! Uwięziłeś mnie, to pła, masz, pła, masz, pła, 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 pła.
Ej, jak ty tu weszłeś?
Normalne. O, ty gnoju, groziłeś mi? A masz, a masz w łeb hamburgerem. Objadaj mordę. Objadaj tą mordę. Objadaj tą mordę! A, ale on mnie nie może złapać w ogóle. Ale... O. Żagnał? Poczekaj. Zaginął. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne! To nie jest śmieszne. Czemu akurat ja? Czemu ja jest? O, to musicie mnie znaleźć. Na razie. Proszę bardzo.
Ej, ej, gdzie ty weszłeś, jak ty jesteś?
Znajdźcie mnie, znajdźcie mnie. Jestem zaginionym dzieckiem, znajdźcie mnie.
Nie!
Jestem zaginionym dzieckiem, znajdźcie mnie. Jestem zaginiony.
A gdzie jesteś?
Ja zaginionym jestem dzieckiem.
Ej, ej, jak ty tu weszłeś?
Jestem zaginionym dzieckiem.
Ty tu weszłeś?
Sobie.
Jak ty tu weszłeś?
Normalnie. Jak? Daj. Dobra.
Jak ty tu weszłeś?
Normalnie. Wchodzisz tutaj, do budynku. Ja jestem zaginionym dzieckiem. Pomocy, uratujcie mnie ktoś. Uratujcie mnie. Kimkolwiek jesteście, uratujcie mnie! Ratujcie mnie, jestem zaginiony. No zobacz, sam jestem zaginiony, zobacz.
Teraz ja jestem.
Ha, ha!
Ej, a ty jesteś zaginiony?
Eee. Pokaż, jestem tam zaginiony, to zobacz. Zaginiony. Balon zero.
Ej, ja też.
Zaginął. Balon zero. Zaginął. Balon zero. Czekajcie, kurwa, balon. Słuchaj, kurwa, to nie jeden. Coś jest.
I masz pistolet.
Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam.
Ej, teraz twoja gra.